Siemanko, w dzisiejszym materiale rozłożymy na czynniki pierwsze decyzję, która może być początkiem czegoś nowego w branży gier. Dlaczego deweloperzy coraz częściej porzucają popularny silnik Unreal Engine pięć i wracają do własnych rozwiązań? Na tapecie The Wayward Realms, ambitna gra tworzona przez weteranów i ich skok w bok od standardów. Ja jestem Junis z kanału Ogólnie o Gamingu i zapraszam do oglądania. Przez lata wiele zespołów tworzących gry porzucało autorskie silniki na rzecz gotowych rozwiązań, takich jak Unreal Engine, bo to pozwalało skrócić czas nauki nowych pracowników, skorzystać ze sprawdzonych narzędzi i łatwiej zarządzać produkcją. Unreal Engine pięć zyskał ogromną popularność. Oferuje nowoczesne funkcje graficzne, efekty świetlne, realistyczną fizykę, dużo gotowych komponentów, co teoretycznie przyspiesza pracę nad grą. Jednak okazuje się, że taki koszt komfortu może być wysoki. Gotowe silniki, choć uniwersalne, często są kompromisem między wyglądem, możliwościami a wymaganiami sprzętowymi. Gdy gra ma być rozbudowana, otwarta, z ogromnym światem, mnogością mechanik, a do tego ma działać płynnie na różnych konfiguracjach, uniwersalność Unreal Engine pięć może okazać się pułapką. Właśnie na te wyzwania zwrócili uwagę autorzy The Wayward Realms. Zamiast iść na kompromis, wybrali własną drogę. I to zmienia wiele, nie tylko pod maską techniczną. A kim są w ogóle twórcy owego tytułu i co to w ogóle jest za gra? Za projektem stoi Once Lost Games, zespół złożony z byłych deweloperów, którzy pracowali przy klasykach, między innymi Daggerfallu oraz The Elder Scrolls Arena. Ich nowa produkcja została zapowiedziana jako duchowy spadkobierca dawnych, głęboko rozbudowanych er pe gów. Otwarty świat fantasy, ogromny obszar do eksploracji, skomplikowane systemy fabularne i mechaniczne, a także otwartość na społeczność, czyli modowanie, dodatki oraz własne skrypty. Na papierze to gra, na którą fani starych er pe gów czekali przez lata. Z tą różnicą, że powstaje dziś, z nowoczesnym podejściem, nowoczesnym silnikiem, choć nie tym, którego można się było spodziewać. Decyzja o porzuceniu Unreal Engine pięć nie była łatwa, zwłaszcza że projekt był już w trakcie prac. Mimo to deweloperzy uznali, że jedyną drogą do gry, która spełnia ich wizję, jest silnik własny, oparty na forku otwartoźródłowego Wicked Engine. Po pierwsze, wydajność. Nowy silnik ma pozwolić na osiągnięcie ponad trzydziestu klatek na sekundę nawet na dziesięcioletnich laptopach bez dedykowanej karty graficznej. Ma działać też na pierwszej generacji konsoli Nintendo Switch, co dla ambitnej gry trzy D jest sporym osiągnięciem.
To oznacza, że gra będzie dostępna dla znacznie szerszej grupy graczy, a nie tylko tych z mocnym sprzętem. Po drugie, szybkość pracy nad grą. Twórcy chwalą się, że nowy silnik ładuje się w około trzysta milisekund, co umożliwia błyskawiczne testy, zmiany, poprawki i iteracje. To przekłada się na przyspieszenie prac, według nich ponad dwukrotnie w porównaniu z Unreal Engine pięć. Dzięki temu mogą pracować efektywniej, co w przypadku dużego, złożonego projektu bywa kluczowe. Po trzecie, ogrom świata i modowalność. Świat gry, nazwany A R, ma być, według zapowiedzi, cztery razy większy niż Manhattan. Mapa tego rozmiaru z wieloma lokacjami, wyspami, miastami oraz systemami to ogromne wyzwanie dla silnika. Nowy silnik ma ładować tę mapę w mniej niż sekundę. Dodatkowo autorzy planują pełne wsparcie modów i otwarty system moderski, co od dawna jest esencją klasycznych R P G ów, a co w Unreal Engine często bywa trudne do zrealizowania. Po czwarte, większa kontrola nad kodem i mechaniką. Gotowe silniki często narzucają pewne schematy, wymagania i ograniczenia. Jeśli tworzysz coś nietypowego, musisz się dostosować. Własny silnik oznacza, że twórcy decydują o wszystkim, od renderingu, przez logikę, po systemy gry. W kontekście R P G z ambicjami to kluczowa różnica. Nie wszystko jednak to mleko i miód. Zmiana silnika w trakcie produkcji to ogromne ryzyko. Przede wszystkim opóźnienie premiery. Gra, która miała ukazać się w tym roku, teraz według najnowszych planów trafi do wspierających ją na Kickstarterze dopiero w czerwcu dwa tysiące dwudziestego szóstego, a publiczne wczesne wydanie planowane jest kilka miesięcy później. Poza tym przenosiny silnika to praca. Często żmudna, czasochłonna, a przy dużej grze ogromna. Konieczne jest przeniesienie wszystkich dotychczasowych systemów, czyli grafiki, dźwięku, fizyki, interakcji, logiki gry do nowego środowiska. To znaczne obciążenie, które może opóźnić wiele rzeczy i sprawić, że część pierwotnych założeń trzeba będzie zmodyfikować. Dodatkowo odpowiedzialność za silnik spada całkowicie na zespół. Od teraz to oni muszą dbać o stabilność, kompatybilność z różnym sprzętem. Bugfixy, aktualizacje. W silniku gotowym część tego ciężaru bierze silnik na siebie. Własne rozwiązanie to wolność, ale i obowiązki. Decyzja Once Lost Games to raczej znak ostrzegawczy albo przypomnienie, że uniwersalne silniki nie są panaceum. Pokazuje to, że dla ambitnych, dużych tytułów, zwłaszcza tych, które mają być otwarte, rozbudowane, z modami, własna technologia nadal ma sens. Jeśli The Wayward Realms odniesie sukces, zarówno pod względem technicznym, jak i popularności, może to zachęcić inne niezależne lub średnie zespoły do podobnych kroków. Zamiast iść za tłumem, warto pójść własną ścieżką.
Mimo ogromnej popularności Unreal Engine, wiele tytułów zmaga się dzisiaj z problemami. Słabą optymalizacją, dużymi wymaganiami sprzętowymi, kompromisami przy modowaniu czy dostosowaniu mechanik. Przykład Once Lost Games pokazuje, że ten koszt uniwersalności nie zawsze jest wart finalnego efektu. Szczególnie, gdy celem jest gra stworzona z myślą o graczach szanujących klasyczne wartości R P G. Gotowe silniki mają swoją przewagę. Oszczędzają czas, ułatwiają produkcję, pozwalają przy większym budżecie robić rzeczy szybciej. Dla wielu dużych producentów to wciąż optymalny wybór. Wygoda, stabilność, zasoby, dlatego Unreal Engine raczej nie zniknie z rynku. Ale jego pozycja jako złotego środka może zostać zachwiana dla gier ambitnych oraz niestandardowych. Jeśli chodzi o mnie, to uważam to za świetny ruch z perspektywy gracza. Jednak nie ma się co oszukiwać. Branża gier to biznes i obawiam się, że ze względu na to, jakie zmiany w trakcie produkcji musiały zajść, to twórcy zażyczą sobie za grę nieadekwatne do jakości pieniądze, co w ostateczności przełoży się na słabą sprzedaż i upadek studia, co z kolei przez resztę może być odebrane tak, że nie warto iść w autorskie silniki, nie warto wymyślać koła na nowo. Ale jeśli to faktycznie się uda, może być również znakiem w drugą stronę. Może twórcy przejrzą na oczy i zaczniemy dostawać więcej ciekawszych pod względem technicznym produkcji. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, The Wayward Realms może okazać się czymś więcej niż zwykłą grą. Być hołdem dla klasycznych er pe gów, ale z nowoczesną technologią i komfortem. Może działać nawet na starszym, słabszym sprzęcie, co oznacza, że nie trzeba mieć topowej maszyny, by przeżyć przygodę. Gracze z mniej wydajnymi komputerami albo też ci, którzy mają konsole, mogą dostać duży, otwarty świat pełen opcji, modyfikacji i swobody bez konieczności kompromisów w płynności. Mapa świata ogromna, żywa, z wieloma lokacjami, miastami, wyspami. Ma ładować się bardzo szybko, co zmniejsza czasy oczekiwania i poprawia komfort eksploracji. To ważne w grach, gdzie podróże, zwiedzanie i odkrywanie mają znaczenie. Do tego modowalność. Możliwość dodawania własnych treści, ulepszeń, modyfikacji mechanik. Coś, co dawniej było sercem wielu klasycznych gier. Dla miłośników starych er pe gów to nadzieja, że otrzymają coś autentycznego. Z sercem, z duchem starej szkoły, ale działającego komfortowo i nowocześnie. Dla tych, którzy cenią swobodę, kreatywność, otwartość, może być to idealna opcja.